W czerwcu bieżącego roku przeprowadziliśmy badania tutaj we Wrocławiu, w ramach których przebadaliśmy łącznie blisko pięćdziesiąt tysięcy pojazdów, by ocenić, jakie normy te pojazdy spełniają, jaki jest wiek tych pojazdów, czyli ocenić, co tak naprawdę jeździ po ulicach Wrocławia i na tej podstawie dokonać rekomendacji, jak mogłaby wyglądać, kształtować się strefa czystego transportu.
Chcemy sprawdzić, którą grupę samochodów ewentualnie możemy wykluczyć, aby jak najlepszy efekt, w sensie jak najmniejsze ograniczenie dla samych mieszkańców, a najlepszy efekt dla jakości powietrza ewentualnie uzyskać.
Na podstawie też tego, co ustaliliśmy, zaproponowaliśmy kilka wersji, jak strefa czystego transportu mogłaby we Wrocławiu wyglądać. Zaproponowaliśmy trzy wersje terytorialne, od strefy najmniejszej związanej z bardzo wąsko pojmowanym centrum miasta do strefy o umiarkowanej wielkości i wreszcie strefy, która zakłada realizację jej na około dwudziestu procentach miasta. W każdym z tych przypadków zaproponowaliśmy także różne trzy podejścia w kontekście tego, kto może wjechać do strefy. Oparliśmy nasze rekomendacje na normach euro, oparta o wiek pojazdu w głównej mierze.
No będzie to dobry pomysł, jak damy alternatywę kierowcom, żeby się mogli przesiąść w jakiekolwiek bardziej bezpieczne, ekologiczne, yy, że tak powiem, środki transportu, bo same zakazy niczego nie zmienią.
Ja bym się bardziej zastanowił nad tym, czy warsztaty i tak dalej nie powinny bardziej się przykładać do swojej pracy i nie wypuszczać samochodów, które nie spełniają, które są niesprawne w ten sposób.
Zdrowie oczywiście i to jest ważne, natomiast jakby pieniądze czy ekonomia też ma swoje znaczenie, nie? Niestety.
W ogóle jakby nie jeździły, byłoby super, na pewno lepiej, ale, ale nie jesteśmy na to gotowi.
W Europie stref czystego transportu jest już ponad trzysta. Kolejne państwa strefy implementują. Wyszło nam z badań, że pojazdy we Wrocławiu, co jest dobrą informacją, w dużym stopniu są pojazdami spełniającymi najwyższe normy, czyli normy Euro sześć. Mamy także niestety bardzo dużo pojazdów niespełniających żadnych norm albo spełniających najniższe normy. Celem strefy czystego transportu nie jest wyeliminowanie pojazdów całkowicie, jest wyeliminowanie tej wąskiej grupy, która nam jako mieszkańcom, jako turystom najbardziej szkodzi.
Najwcześniejszą datą wdrożenia takiej strefy jest rok dwudziesty piąty. I taki, taka rzeczywiście jest rekomendacja e, zawarta w tym raporcie. Później jeszcze są dwie daty następne, jakby podnoszenia, e, podnoszenia kryteriów, znowu, żeby dać ludziom czas e, przygotowania się do, do tych wymogów, do tych zmian. Za realny uważamy rok dwudziesty piąty na wdrożenie strefy, dwudziesty siódmy i trzydziesty drugi na ewentualne e, dalsze kroki w jej wdrażaniu.